Witam serdecznie. Jest to Repack Reach dziewięć dwa. Jeszcze robiony na starym komputerze, dlatego że mi zablokowali ścieżkę dźwiękową, w związku z czym muszę zrobić od nowa, bo nie ma jak oglądać po prostu, nie? Jak już mówiłem wcześniej, film został nakręcony na starym komputerze, dlatego lagi były takie, a nie inne. Trochę ludzi się zebrało. Wyruszyliśmy z pierwszego miasta. Level up miał się odbyć z założenia i tak został wykonany w Domu Chwaj, czyli w piekle, prawda? Także tutaj widzimy, ludki zrobiły takie powitanie, troszkę nas jest, tak jest. Muszę kurde na nowo komentować. Fubu, mój kucharzu, tam widzimy jakiś Jukanda, jakiś dowcipnik jest koleś, naprawdę. Muza dla odmiany z deko inna, tak jest. No nie ma co tutaj dużo komentować, tak mi jest ciężko zrobić. Troszeczkę ludzi było, jak na tamte level up dziewięć dwa, to już troszeczkę ich było, mam nadzieję, że będzie ich więcej. Jakieś, nie wiem, nie wiadomo kiedy odblokują te levele. Tak naprawdę nawet w górach tego nie wiedzą. A dobrze by było, gdyby odblokowali, bo byłaby szansa rozwinięcia swojej wirtualnej postaci na dalszy rozwój, dalszy etap, być może jakieś tam skille mieliby wprowadzić, bo z tego co wiemy, są jakieś dwa skille, czy jeden skill dla wojownika, już nie pamiętam. Z czasem zrobię tam jakiś film o tych skillach, to sobie zobaczycie. Muzyka w tle jakoś tam leci. Mam nadzieję, że mi tym razem nie zablokują. Postaram się jeszcze ją w miarę troszeczkę ściszyć. W tym Sony Vegasie. O, żeby było słychać więcej tego lektorka. No i co? Let's go, bitch! Lecimy na Szczecin. Z buta. Ktoś mi dał błogo. Tfu, pomoc smoka. Wtedy pamiętam, to była moja pierwsza stalka, którą zamieniłem za tarczę. Tą tarczę mam po dnia dzisiejszego. Star, stalki już nie ma, poszła w Żyda, że tak powiem. Trochę ludzi tam było ode mnie z gildii. W sumie gildia chuja nie jestem jakąś wypasioną mega gildią, jesteśmy po prostu graczami for fun.
Czerpiemy radość z gry, a nie napierdzielanie się z, z Mongołami i, i wydawanie mm, Bóg wie ile na I S A. Jedynie co, co mnie różni od, od pewnych osób z różnych gildii, to jest to, że ja w przeciwieństwie do nich sam ekspię, a nie zostałem podekspiony z, przez pseudonimu wyekspiona od dziewięć dwa do dziewięć dziewięć. Także na, nawet y, gdy ciebie nie było, Mongole, to albo nieważne, będę tam ci obrabiał zada. Jedziemy, trzeba włączyć mapkę, bo myślałem, że się zgubię. Komputer jest na, na tamte czasy był dość stary. Film był, jest nagrywany. Yy, film jest nagrywany, nie, nie wiem dokładnie kiedy. Yy, musiałbym zerknąć na YouTube, ale jest... Co dzisiaj mamy siedemnastego marca dwa tysiące jedenastego roku. dziewięć dwa, kiedy był nagrywany. Musiałbym zobaczyć na YouTube. Zebranie na moście. Oh no, na, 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 na. Zaraz wam powiem dokładnie, moi drodzy. Yy, odpala YouTube'a. Kiedy ja ten filmik nagrałem. Rea dziewięć dwa. Będzie pamiątka. trzydziestego grudzień dwa tysiące dziewiąty. Wow. Kupę czasu, kupę czasu. Dobra, zrobiliśmy małą zaporkę na mościku. Tam jakiś smerf był. Z założenia miałem yy, z pięści rozbić yy, ognistego wojownika, ale go tutaj nie było, bo ktoś mi go odlurował na bok. Więc musiałem zejść z mostu. Taka mała improwizacja i tam ubiłem pierwszego lepszego moba. Ta, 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 ta. Silne ciało na P. Fajna sprawa, polecam wszystkim. To jakieś petardki jeszcze były. Te buty Feniksa plus szóstki mam je po dzisiejszy dzień. Fajnie, brakuje tych reach level up. Czekamy na odblokowanie wyższego poziomu. Wtedy będzie fajna zabawa. pięć minut, sześć minut już leci film. Pozostało jeszcze cztery. No nie ma co tutaj ludzkiej komentować. Aha, wracając do tych filmów. To wypiszcie mi tam na profilku, jakich, jakich filmów nie można obejrzeć, ponieważ aczkolwiek i tak dalej. Zostały zablokowane z przyczyn obiektywnych i niezależnych przez YouTube, dlatego że tam jakieś naruszenie praw autorskich, jeśli chodzi o ścieżki dźwiękowe. W związku z czym, a nie innym, będę starał się dodawać te filmy dla was z tak zwanym lektorem, czyli z moim podkładem. Jakaś tam muzyka z Benny Hilla, delikatna taka w tle i to wszystko. Nie będę dodawał żadnych tam hip-hopowych i tam jakichś topowych piosenek, które są z top dziesięć top listy, bo to nie ma sensu, prędzej czy później tak ktoś to zgłosi i zablokują. Tak jak jest do tej pory. No, pamiętam swego czasu, kiedyś aura była koloru białego. No to już jest kultowy moment. Ten, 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 no to co, idziemy? Tak, tam petardy już są. Jakiś magnetyk, żeby ubić mopka. No i co, szukamy tego mopka, którego dorwałem wcześniej. Tylko gdzie on jest? Gdzie on jest? dziewięć jeden level, stary świat, mój Boże. O, lecimy. Aż dziwię się, że ten komputer stary wytrzymał. To był Pentium dwa cztery giga. Je, o, alarma G Z. Bo jak mówiłem, to był stary komputer Pentium dwa cztery, jeden giga pojemności ramu. Na początku było X I, ale potem zaczął się już wykruszać w lesie, to ledwo co tam mm, mogłem wytrzymać. O wystawieniu sklepu to już w ogóle zapomnieć mogłem. Tak jest, pozdro dla fanów, dzięki, że, że byliście tutaj, jesteście ze mną praktycznie od samego początku mojej kreatywnej zabawy w tym wirtualnym świecie Mongołów. Nie tylko. Poprzez tą grę to można poznać, w sumie poznałem bardzo fajnych ludzi, ale też wrogów i pojebańców, że tak powiem. No ale tak jest wszędzie i tego nie unikniemy. Także dzięki za obejrzenie, thanks for watching, zapraszam na face metin kropka p l i pozdrowienia dla wszystkich YouTubeowiczów i dla ekipy z face metin kropka p l, T T R, Blondynek, Frenzel, to tam jeszcze jakiś tam chudy, chudy, Taurek, no i wszyscy, wszystkich innych, których nie pozdrowiłem. Dzięki za wysłuchanie mojej litanii. Pozdrawiam, pa.